Chcesz zdobyć najlepsze skiny z CSGO? Sprawdź csgocases.com. Spróbuj swojego szczęścia. Otwieraj skrzynię i zgarnij wymarzone bronie. Odbierz darmowe $0.50. Rewkod znajdziesz w opisie filmu. csgocases.com.
Siema, co tam? A ten co przyszedł, ej! <laughs> To jest niespodziewany gość jak coś, ej! To jest niespodziewany gość jak coś, siemasz, ty.
Siemano. Co się dzieje?
A FPL-a zaczynam grać, ty. No patrzę na razie, zaraz mecz się kończy tutaj. Jeden, drugi. Patrzcie, no, 7 osób wjeżdża. Zastanawiam się, w jakie kół wjeżdżać. Jest takie, tak.
A s1mple gra? s1mple nie gra przecież.
Gra się z nim, ale jak ma dobry humor. Bo jak nie ma dobrego humoru, to jest lipa, powiem ci. Tam przyjechałeś? Dobrze, ty powiedz. No nie ugoszczę się na razie, ty.
Nie no, spoko.
Dobrze. Myślałem, że przyjechał materiał nagrać, no a on tutaj tego. Dobrze, że przyszedł odwiedzić.
Przyjechałem zjeść dobrze.
Bym go ugościł tutaj jak człowieka, ty, ale zacząłem FPL-a, to nie dam rady teraz, ej. Dopiero zacząłem, 5 minut temu, ty, usiadłem.
No wiem, coś mówiła mi Kinga. Czytać i...
Dobra, trzymaj się.
Klikaj sobie.
Będę tam, gdzie ty niedługo. 16, 17.